Stolarstwa. Tak jak tam to małe, no to masz.
Dużym zrobi to samo, co i małym, nie?
Dokładnie.
Jeszcze więcej.
Dokładnie. Cześć, witajcie.
Cześć.
Asia.
Przemek?
<laughs> Kępa Marzeń. Witamy Was, wracamy po roku czasu. Bierzemy się za taras z drewna, balustradę i trejaż, krokszyny i <laughs> zwieńczenia.
I zwieńczenie dachu.
Tak.
A prawdopodobnie w najbliższym czasie także ruszymy z naszymi pięknymi budynkami gospodarczymi.
Tak, jak tu widzicie w tle są przepiękne, więc będzie trzeba o nie jeszcze zadbać. Zaczynamy kolejny sezon.
Tak?
Który sezon? To będzie trzeci.
Trzeci sezon Chatka Marzeń.
Chatka Marzeń, metamorfoza Chatki Marzeń.
Jeszcze nie wiemy, ile będzie odcinków.
Tak, no będzie kilka, także na pewno będzie 4-5 odcinków, może będzie więcej, tak?
Może.
Mamy nadzieję, że nie mogliście się doczekać, my też. No ale no mamy czas jaki mamy, także też dzięki temu mogliśmy zająć się wykańczaniem trochę domem, tak, bo nigdy na to czasu nie mieliśmy, bo a to warsztat, a to ogród, a to chatka, a nigdy nie mieliśmy czasu na dokończenie pewnych tematów w domu, a kończymy w domu.
Trochę domem.
To jest nieustająca historia i przygoda.
Przygoda.
Chatka na razie wygląda tak, czyli jak widzicie została nam ta balustrada, teraz trejaż i wykończenie, także ja się nie mogę doczekać, bo będzie wreszcie tylko i wyłącznie drewniana robota, to co kocham. No i tyle. I czekamy jeszcze na Maćka, naszego kumpla, współpracownika, który przyjedzie i oczywiście zaczniemy robotę od naszych tradycyjnych pączków i kawy. <laughs> Zawsze tak zaczynamy.
A ja chciałam powiedzieć, że będę robić coś zaskakującego. Będę malować na biało.
<laughs> Tym, w czym Asia jest najlepsza. No nie, nie, oczywiście wystroju. No i przesłanie motto pokaż Asiu na dziś.
Na dziś coś wam pokażę. Uwaga.
Tak, to jest nasze przesłanie. Wedle zasady wabi-sabi <laughs> idealnie się to przesłanie sprawdza.
Nie bycie perfekcyjnym, tylko progres. Najważniejszy jest progres.
Progres, tak jest. Tak. I żeby mieć radochę i fan z tego, co się robi. I robić po swojemu. Okej. Bierzemy się za robotę. Mamy nadzieję, że będziecie z nami trwać do końca metamorfozy naszego domku. Na samym końcu będzie naprawdę sympatycznie.
<laughs> Bo po drodze, nie?
Mamy, bo po drodze nie?
<laughs> Będą kłótnie, już to czuję.
<laughs> Tak. Na końcu postaramy się puścić Wam wszystko z drona, pokazać Wam, jakie tu są okolice, jak piękne są lasy, rzeka. Także obserwujcie nas, zapraszamy Was do tego, żebyście z nami uczestniczyli. Jak Wam się podobają te odcinki, nie zapomnijcie. No i komentujcie, twórzmy tu fajne środowisko u nas. Lecimy dalej, hej!
Dotarły do nas łaty, większe, mniejsze kantówki, duże belki i deski tarasowe. Zobaczcie, jak ładnie sfazowane są kantówki, sosna. One będą nam służyć jako tralki. Nie będzie trzeba już frezować. A tutaj mamy łaty, a dalej deski modrzewiowe. Modrzew europejski, nie syberyjski. No lepszy by był syberyjski, ale trzeba cieszyć się z tego, co jest. Materiał w ogóle, który mamy, to mamy od Gdańskich Składów Drzewnych. Dzięki nim możemy sobie zrobić balustradę, taras i trejaż. Także jedziemy, a już zaczynamy, <laughs> słuchajcie, zaczynamy mierzyć kąt na przycięcie belki. I właśnie nowe odkrycie matematyczne. Słuchajcie, jest kąt ostry, rozwarty i
Przypuszczalny.
przypuszczalny. To jest nowy kąt, przypuszczalny. Czyli będziemy sobie docinać, bo nie wzięliśmy kątomierza, nie zabraliśmy. Będziemy na ukośnicy docinać i dopasowywać tak, żeby kąt się zgadzał. Także nasz kąt przypuszczalny będzie robił tu robotę. Dobra, jedziemy z tematem. Zrobiliśmy belkę, położyliśmy i zobaczcie, ta sama sytuacja, co była pod przybitce tutaj na dole. Widzicie? Prostowaliśmy, przez to były szczeliny tu na dole, a teraz jest ta sama sytuacja, tylko oczywiście na górze banan jest, tak? Nic nie widać. Kawa się wylała. Czyja była? <laughs> O, takie nasze początki po rocznej przerwie.
Za długo stała.
<laughs> Za długo stała, nie wypiła. Sprawdzamy jeszcze, czy belka jest prosta, ale belka jest prosta. Nie jest zwichrowana, także... Ale cóż, no zrobimy w ten sposób, że od górnej podprzybitki dołu parteru damy belkę, bo i tak tam jętki będą miały na to iść, a później tą górę o tam, tu się zamaskuje deskami innymi.
No i teraz pewnie to, co najciekawsze, w jaki sposób przymocować tralki do belki, żeby zrobić tą balustradę. Koncepcji było kilka, dwie lub trzy. Najpierw był pomysł na to, miałem, żeby wyfrezować tutaj w środku w belce na frezarce górnowrzecionowej lub dolnowrzecionową wpust i schować tralki, ale stwierdziłem, że tak samo będzie to zły pomysł jak drugi pomysł. Stwierdziliśmy komisyjnie z Maćkiem i Zasią. Drugi pomysł był taki, żeby maskować i wtedy te listwy przykręcić do belki, a później tutaj wkrętami dać w tralki. Ale stwierdziliśmy, że zarówno ten pomysł z wpustem, jak i ten pomysł nie jest dobrym pomysłem. Ze względu na to, że tu mogłaby się woda gromadzić, to raz, a dwa, mogłyby wpadać igły z tego oto pięknego drzewka, które jest bardzo blisko właśnie balustrady. W związku z tym koncepcja zostaje taka, że rezygnujemy tutaj z tych wpustów i listew i tutaj na kołki domino klej poliuretanowy, czyli na zewnątrz i kołeczki domino. Dzięki temu będzie łatwiej tutaj sprzątać, woda nie będzie się zatrzymywać, łatwiej będzie z tego sprzątać igły, no i też odmalowywać, odrestaurować za jakiś czas. Także zostajemy przy takiej koncepcji i wizualnie też to prosto i bardzo fajnie wygląda. Teraz mierzymy sobie pod długość górnej belki. Maciek mierzy pion. Odznaczamy sobie później na elewacji jedną stronę. To samo z drugiej strony już jest odmierzone. I dzięki temu mamy odległość, długość drugiej belki. Kierowniczka, chciałem powiedzieć, że się tylko opitala, pije kawę i je już kolejnego pączka. Piątego. <laughs> Teraz frezujemy pod kołki domino, czyli musimy najpierw wytrasować. A Asia, co ty robisz?
Ja tarasuję.
<laughs> Asia tarasuje zamiast trasować.
Bo to na taras.
Bo to na taras. Tak, więc tarasowanie. Uważam, że jest bardziej uniwersalne, bo możesz frezować deski o grubości 20 mm, a możesz też ich widzieć 14 mm kołasy, widzieć jakie duże, nie? Kolarstwa, tak jak tam to małe, no to masz.
Dużym zrobi to samo, co i małym, nie? Jeszcze więcej.
Dokładnie, dokładnie. <laughs> Motto.
Mocno.
Dużym zrobi to co małym, tylko jeszcze więcej.
Zapamiętam.
Można?
To odnośnie domino zwykłego 700, a domino XL.
Nie, to raczej życiowe jest.
A mówią, że wielkość nie ma znaczenia. <laughs>
Zobaczcie, jak belka wygląda przed szlifowaniem. Lekkie brustki, brudna, ale przed olejowaniem warto wyszlifować. I zobaczcie efekt po. Nie ma żadnych bruzd. Super to wygląda. Ustawienia macie dwa. Tutaj jest do zgrubnego szlifowania. Tutaj możecie przełączyć do polerowania. Także dwie funkcje, a nawet trzy w jednym. Odkurzacza nie użyłem, a zobaczcie papier w jakim jest stanie, bo wiadomo, jakbym użył odkurzacz, nie pyliłoby tak, natomiast na zewnątrz wiedziałem, że szybko pójdzie robota, dlatego nie chciałem się z przewodami bawić od odkurzacza, ale jest naprawdę wariat ten Rotex. Teraz odkurzymy tylko to i zaolejujemy.
Tu odsysa, a tutaj wydmuchuje.
Zobacz, działa?
Działa. 3, 4. Asia, musisz teraz za mocno, no.
Tak?
Teraz musisz do góry to podnosić. No. Ona już nie może. Weź Asia, wyprostuj. Wyprostuj.
Wejdź.
Panie.
Fajnie.
Panie. Trzeba było Asi to może. Pierwszy odcinek w naszym nowym sezonie za nami. Jak widzicie, balustrada gotowa. Asiu, jak Ci się podoba? Opowiedz o tej balustradzie.
To były dwa ciężkie, ale przyjemne dni pracy. Finał był najważniejszy, czyli wciąganie naszej balustrady na górę, ale udało się z sukcesem, nikt nie ucierpiał, żadne zwierzę ani człowiek. Ja jestem bardzo zadowolona. Na końcówce tego projektu doszliśmy do wniosku, że balustrada nie będzie cała biała, tylko dodamy tutaj te akcenty w kolorze naturalnego drewna.
A tak w projekcie było, że miała być cała właśnie biała, czyli te belki dolna i górna miała być biała, ale zostawiliśmy tylko tralki na biało, a to stwierdziliśmy, że przemalujemy, żeby
Też białe. Żeby ocieplić tutaj przednią elewację naszego domku.
W kolejnych odcinkach będziecie widzieć, jak po kolei powstaje taras, który też będzie dokładnie w tym samym kolorze, oraz zwieńczenie dachu, więc to w bardzo fajny sposób przecina budynek i powoduje, że nie jest taką białą wieżyczką, więc
Jak to po niektórzy pisali, że wygląda jak kościół. <laughs> Tak,
to będzie świątynia Dumania. Na zakończenie jeszcze raz chcielibyśmy podziękować Gdańskim Składom Drzewnym za dostarczenie nam świetnego materiału.
naprawdę.
Bardzo dobrze się z nim pracowało.
Belki, słuchajcie, belki przecież tutaj są belki 6-metrowe. Naprawdę, jeżeli chodzi o wypaczenie, ci co w drewnie robią, wiedzą, że <clears throat> tak długie kawałki jednolite potrafią być wypaczone. Wypaczenia były naprawdę niewielkie, także nie było dużo problemów z tymi belkami. Także dziękujemy składom drzewnym. Dzięki im też powstał ten odcinek. I cóż, i zapraszamy Was na kolejny odcinek. W kolejnym odcinku będzie budowa tarasu. No i już nie możemy się doczekać finału. Dziękujemy wszystkim tym, którzy nas wspierają, kibicują. Dzięki Wam też mamy więcej energii. Dziękujemy Wam za wspólnie spędzony czas. Dajcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. I cóż, wolność i pokój jak zwykle <laughs> i zdrowia. Trzymajcie się, hej.